Witajcie widzowie, dzisiaj sobie gramy w Timber Champions, czyli w grę, w grę od Powerful Studio, czyli od Rokska. Link do jego kanału może będzie w opisie, jeżeli uda mi się zdobyć. I teraz tak, Roksek, pewnie jest jakiś, peta się pewnie dostanie. Oj, lag. No daj mi, dobra, dziękuję. Pewnie będzie Holix raczej. X. Holik będzie na pewno, bo Holik wszystkie tam gierki nagrywa. A ten typ jeszcze tutaj ma jakiegoś peta. A, tego. Czekaj, bo ja już to chyba napisałem. Czekajcie, widzę. Jak to się pisało? A, e, a, dobra, nieważne. Napisałem E zamiast A. Ja już wiem, gdzie ja błąd popełniłem. Dobra. I Roksek najwięcej daje. No oczywiście standardowo. No i tutaj w tej grze chodzi o to, żeby niszczyć drzewa. Więc fajny pomysł, bo już były tam takie e, Timber Simulator było, ale to już jest Timber Champions, więc lepsze. A i jak będzie, nie wiem, bardzo dużo łapek, to kupię to. Kupię to, spokojnie kupię to. Przysięgam wam widzowie, że jak będzie bardzo dużo łapek, to to kupię. Coiny. Już jest S P, raczej już O jest, no to dużo. Holix był, jak nagrywał odcinek siódmy chyba. A teraz jest Holix, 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 Holix. Nie, już minąłem Holixa. Holix miał trzysta chyba, trzysta. O, jest. Dziesiąte miejsce ma. No to w sumie spoko. Jajek też pewnie gdzieś tam jest, ale to daleko, bo Holix jest tam chyba na sześćdziesiątym miejscu. I ja ogólnie będę wbijał topkę coinów, bo z tego co wiem, topkę coinów się nie zdobywa jakoś mega ciężko, więc postaramy się. I gemów są dobra, gemy tak. Grania, ale to wszyscy, bo po prostu nie wychodzą w ogóle z Timber Champions, więc się nie dziwię. trzy D, no tutaj. Ej, to Holix będzie za niedługo pewnie w topce nawet. No, niewiele mu brakuje. Czemu tutaj jest w ogóle do osiemdziesiąt cztery pozycji? Czemu nie ma stu? Ale tak jest zepsuto. Chyba że tyle miało być, no nie wiem. I Robuxy oczywiście będzie dużo. Tylko musisz to załadować topeczkę.
Roxek jest tutaj. Dobra, niżej, niżej i Robuxów pięć tysięcy. No, no topki nie jest jakoś mega ciężko się zdobyć. Więc tutaj mamy coś takiego. Mm, Game Passy są ciekawe. Mm, na pewno będzie trzeba kupić jakiś. To będzie trzeba kupić i to. Więc będę to kupował i jak to działa? Jak to się niszczy? A, czyli na to nie musimy cały czas klikać. No to fajne, ciekawe rozwiązanie. Wpisałem sobie kod. Yy, będzie kod w opisie, jaki wpisałem, bo dostałem za to tego yy, dwa razy coiny. I jak dołączycie do grupy Powerful Studio, ale do niej już raczej każdy dołączył. Tak do niej dołączycie, to dostajecie yy, za, da za darmo otwieranie jajek. Więc fajne. I ogólnie ja poza odcinkiem, bo wiem, że to jest nudne tak cały czas przechodzić z tych krain na krain, więc ja po prostu poza odcinkiem sobie y, ogarnę y, to, te wszystkie krainy. I ewentualnie jak już będę tak na przedostatniej krainie, to ja będę wam, to wam nagram to. Nie otwieram tego jajka, lepiej to otworzyć za pięć. No to jeszcze jedno drzewko sobie rozwalimy. Ogólnie gra wygląda ciekawie, tylko <laughs> trochę to nieciekawie wygląda. Więc co tam jest? Więc Roxek tą platformę zniszczy. Chociaż nie wiem, czy ją się da zniszczyć, ale da się ją chyba zmniejszyć, z tego co wiem. Bo ja w Roblox Studio to zbyt dużo nie pracuję. I wiem w ogóle, że jest boss. Yy, gdzieś tam był boss. Wiem tyle, że jest boss, na pewno. Wiem, że boss jest chyba na... Teleportacji co tam? Aha. Ogólnie widzowie nie polecam wam tego kupować. Nie kupujcie tego, bo sto pięćdziesiąt tysięcy gemów nie farmi się jakoś mega, mega trudno. Więc nie kupujcie tego. Chyba że ktoś ma jakoś bardzo dużo robuxów i chce wydawać, to polecam. A rozwalmy sobie to. Szkoda, że ten stary pak się zniknie za tyle, bo go, a w sumie go i tak się chyba nie opłaca. A gdybym miał, to bym kupił go, ale chyba nie mam robuxów. Nie mam. No niestety. Dobra, zniszczymy sobie to drzewko i idziemy yy, dalej niszczyć. I ogólnie przepraszam was widzowie, że nie było dwa dni odcinka, ale po prostu nie miałem, czy tam nawet trzy dni, bo nie miałem czasu nagrywać, bo byłem zajęty po prostu. Jeszcze rozwalimy sobie tak z, z, jedno drzewko i kupimy sobie ten yy, nowe jajuszko, te Powerful Studio.
Pewnie też na jakimś odcinku będę e, otwierał jajka, bo ogólnie z tej gierki mam e, w planie dużo odcinków nagrywać. Tak samo to tak z Beat Champion mam też dużo zamiar, chociaż w Beat Champion już są takie... Czasami są fajne update'y, ale czasami są takie małe. Ale teraz był mały dosyć update, bo tylko jajka dodali. Ale nie dziwię się w sumie, bo dodali je dlatego, że bardziej się skupili na tej gierce, więc się nie dziwię. Pójdziemy zaraz sobie kupić tamto jajko Powerful Studio. Więc zobaczymy, czy ono będzie, nie wiem, czy jakieś te pety będą dobre. Wiem, że fajnie one wyglądają, bo są takie duże. O, jeden został, dobra. I stać już nas. Więc sobie je otworzymy. W ogóle to, to jest chyba czas za, yy, za ten, za grupę, ale, ale może niech dodadzą po prostu też chesta takiego normalnego, albo jak to nie jest za grupę, to niech dodadzą chesta za grupę. To by było fajne. I uwaga, czy on jest rzadki? No, nieźle. Ale on też nie jest taki super. O nie, Holixa zdjąłem. No niestety się nie da tylu petów założonych mieć. I tak mało jest? Tylko tysiąc? A Holixa jest dwanaście tysięcy. A Rokska to ja się boję. A, piętnaście. No to Holix i Roxek są na równo prawie. Czy to się w ogóle szybciej niszczy? Ja zobaczę sobie, ile tam kosztuje lepsza siekierka. Tylko rozwalę to drzewko. Ale widzę, że tutaj się jakoś łatwo bardzo to nie farmi. Więc trochę to zajmie. No i czemu ona cały czas do mnie podchodzi? Cały czas mi zabiera te pieniądze. Ja nie mogę. W ogóle jaka bluzka pizzy, ja nie mogę. Dobra, rozwalamy to. No. Jeszcze bym nie dostał kasy, bo by rozwaliła to drzewo. Dobra. No i super. Pewnie będzie kosztować dwa i pół. Gdyby ona mi nie pomogła, to bym miał to. Ty indeks. O co tu chodzi? Aha. Rozumiem już. Czy takie tanie? Takie tanie te siekiery? A chyba jeszcze na jakiejś krainie są, no przecież bez przesady, że już mam ostatnią, ostatnią siekierę. Na innej krainie, znaczy przedostatnią, na innej krainie też muszą być, bo to jest przesada, żeby mieć już od razu ostatnią. No i jak to się niszczy? No i od razu lepiej, po pięć idzie. No i tak to ja mogę niszczyć.
Wiem, że ogólnie się dużo z tych dostaje, więc może sobie zaraz teleport kup... No super. Więc zaraz może sobie teleport kupimy. Ale to trochę potrwa, jak to zniszczymy. Chociaż teleport będzie trochę ciężko odbierać. Ale jakoś się postaramy. trzysta jajek, to w sumie mało. Wybić Champion X trzeba było aż e, trzy tysiące. Tak mi się wydaje, że trzy tysiące, bo ja już nie pamiętam dokładnie. Bo ja trade'ów nie potrzebowałem na samym początku, jakoś sobie sam radziłem. Dobra, tutaj gemów się nie opłaca kupować. Chociaż ten zestaw, nie no. Jak topka ma biliony, to tego zestawu się nie opłaca zbytnio kupować. No niszcz się, no. Chcę tam to drzewko zniszczyć. A ja się dziwię, czego... Tylko dziesięć gemów, to tego się nie opłaca. Dobra, jeszcze tego drzewa nie mam w indeksie, jeszcze to drzewo muszę rozwalić. Ale dobra, to drzewo sobie rozwalę później. Jeżeli chcecie kolejny odcineczek z tej gierki, to zostawcie łapeczkę, subskrypcję i link do tej gierki będzie w opisie, a my się widzimy w kolejnym odcinku i nara.